Nie robię tego, żeby flex, tylko żebyś widział, że się da. Legal money nie tylko z rapu, mam ruchy jak gra. Oni mówią o mnie szeptem, bo czują ten vibe. Nie pokazuję twarzy, a i tak znasz mój styl. Mówią, że pierdolę system, bo gram jak boss bez planu. Nie potrzebuję fejmu, mam więcej niż ich cały brand w banku. Ghostwriter dla połowy sceny, bez kredyt, bez twarzy. Ich linijki to moje dzieci, tylko że w gorszej wersji marzeń. Nie wchodzę w bify, bo nie mam czasu na dzieciaki. Ich wersy to TikTok, ja piszę, jakbym grał na klawiaturze duszy i kasy. Zacząłem nawijać nie po fame, tylko żeby pokazać, że można. Z betonowych ścian do szkła, to nie cud, to kontrola. Zapłaciłem swoją cenę, bro, nikt mi nic nie dał. Każdy ruch jak podpis na czeku, co sam wypisał. Ty chcesz błyszczeć, ja już świecę nawet w cieniu, bo nie potrzebuję światła, by palić się w tym menu. Nie robię tego, żeby flex, tylko żebyś widział, że się da. Legal money nie tylko z rapu, mam ruchy jak gra. Oni mówią o mnie szeptem, bo czują ten vibe. Nie pokazuję twarzy, a i tak znasz mój styl. Top of the game, a dalej gram w ciszy jak ninja. Zanim oni wydali wersję, miałem podpis na ich singlach. Każdy mój krok jak wyrok, nie myl tego z grą. Nie jestem influencerem, tylko kimś, kto naprawdę trwa. Znam smak porażki, zanim miałem smak sukcesu. Nie ma drogi na skróty, jeśli chcesz siedzieć przy tym stole z sensem. Pół sceny się modli, by mnie nie widzieć na tracku, bo wiedzą, że jak wejdę, to ich legendy zgasną w sekundach. Money flow, nie z kłamstw, tylko z ruchów jak w biznesplanie. Legal cash, bro, żaden fake chain. Zamykam drzwi z ciszą, nie z hałasem w ustach, bo każdy, kto zna prawdę, już i tak wie, kto tu król na blokach. Nie robię tego, żeby flex, tylko żebyś widział, że się da. Legal money nie tylko z rapu, mam ruchy jak gra. Oni mówią o mnie szeptem, bo czują ten vibe. Nie pokazuję twarzy, a i tak znasz mój styl. A i tak znasz mój styl.